Witajcie! Dzisiaj zrobimy danie z kuchni białoruskiej. Sasznie. Będzie szybko, ale jak wybornie. Zaczynamy. A do tego potrzebujesz ziemniaki, śmietanę, pieprz, sól, olej, mąkę, jaja, bazylię, tymianek, oregano i twaróg. Ugotuj ziemniaki i nie obieraj ich. No i dodaj sól. Odcedź i ostudź. Ja zostawiłem na całą noc. Teraz ziół pozbądź się tych twardych łodyg. I posiekaj je na drobniutko. Dodaj je do twarogu. Sypnij również pieprzem i solą. No i zagnieć to wszystko. A, jeszcze trochę śmietany dla rozluźnienia. Obierz ziemniaki. Teraz je zmiel. Dodaj do nich mąkę, jaja i zagnieć to. Nie wyrabiaj za długo, żeby nie stało się za bardzo kleiste. No to składamy kotlety. Jak widzisz, ja sobie z twarogu takie wałki poczyniłem i otaczam je ciastem. Następnie to ląduje w bułce tartej.
I smaż te placki na rozgrzanym oleju. Oczywiście obróć. I masz! I zobacz, jakie to jest fajne, jaki ten twaróg w środku jest zacny, pachnący świeżymi ziołami. A to ziemniaczane ciasto tak zarumienione, oj, oj, oj! I nie potrzebujesz dużo składników, żeby mieć dobre. No to idź i zrób. Tylko zasubskrybuj ten kanał, polub to wideo, bo mnie to motywuje do dalszej pracy. I do następnego. Hej!